Mamy nadzieję, że nasza piękna nowa klinika będzie jedną z największych klinik w Warszawie. Będzie miała pięćset pięćdziesiąt metrów, czternaście gabinetów, salę zabiegową. Mamy nadzieję, że nasz zespół będzie liczył dwadzieścia pięć osób.
Przenosiny do nowej siedziby to przenosiny do miejsca, w którym będzie czternaście gabinetów. W każdym z tych gabinetów pojawią się urządzenia. Część z nich to te, które już mamy obecnie, ale też dużo będzie nowości. W związku z tym te nowości powoli zaczynają się już pojawiać tutaj, w, jeszcze w BeautyMedzie.
Wszyscy zauważyliście Państwo laser PicoSure. Jesteśmy oczywiście bardzo dumni, pękamy z dumy, że możemy go mieć jako pierwsi. Kupiliśmy go od naszej zaprzyjaźnionej firmy od I T P, której mamy tu przedstawicielkę, panią Kasię Nadolny, z czego się bardzo cieszymy. Ale powiedziałam mi właśnie ostatnio, że oczywiście cieszymy się, że kupiliśmy go od nich, ale kupilibyśmy go od każdego, ponieważ ym, chcemy mieć wszystko, co najlepsze, najszybsze.
Ciągle się dozbrajamy i tym razem faktycznie zainwestowaliśmy w kolejną kosmiczną technologię. Technologię, która jest zupełnym przełomem w laseroterapii. Laser pikosekundowy o bardzo, bardzo krótkim impulsie świetlnym. Impuls to jedna trylionowa sekundy. Krótszy impuls to mniej bólu, mniej efektów ubocznych i fantastyczne efekty pozabiegowe. Zabiegi wykonuje się raz na cztery do sześciu tygodni. Okres rekonwalescencji z reguły nie przekracza dwudziestu czterech godzin. I laser ten możemy wykorzystywać nie tylko do leczenia tatuaży, do czego został stworzony, ale również do leczenia przebarwień, melazmy, do poprawy struktury skóry, do leczenia blizn, blizn potrądzikowych. Także bardzo uniwersalne narzędzie.
W większości staramy się przenieść wszystkie dobre rzeczy, które towarzyszą nam w tej chwili w naszej klinice i oczywiście rozwinąć się w każdej z tych dziedzin. Głównie stawiamy na rozwój laseroterapii. Już w tej chwili przez siedem lat staramy się śledzić wszystkie nowe laserowe technologie, ale tam mam nadzieję, że będziemy najlepszą kliniką laseroterapii w kraju. Oprócz laseroterapii oczywiście będzie dermatologia estetyczna, dermatologia kliniczna, laryngologia, ginekologia, chirurgia plastyczna, chirurgia naczyniowa, a także kosmetologia, dietetyka. Mamy nadzieję, że uda nam się spełnić jedno z naszych marzeń i uruchomić klinikę leczenia bólu.